W niedzielę pójdziemy do urn, by wybrać nowego prezydenta Polski. Nie wszyscy będą mogli jednak udać się do właściwych miejsc zameldowania lokali wyborczych, więc aby zagłosować, muszą dokonać pewnych formalności. O nich opowiedział nam inspektor do spraw informacji z Urzędu Miasta w Raciborzu. 18 maja Polacy będą decydować o przyszłości kraju na kolejne 5 lat. O urząd prezydenta ubiega się 13 kandydatów, a uprawnionych do głosowania jest prawie 29 milionów osób.
W głosowaniu może wziąć udział każdy obywatel Polski, który najpóźniej w dniu głosowania ukończył 18 lat i nie jest pozbawiony ani praw publicznych, ani praw wyborczych oraz nie jest ubezwłasnowolniony. Aby wziąć udział w głosowaniu, należy mieć ze sobą dowód osobisty lub inny dokument ze zdjęciem lub też aplikację mObywatel, którą można się wylegitymować w komisji.
Chcesz zagłosować poza miejscem stałego zamieszkania?
Problem może się pojawić w sytuacji, gdy miejsce pobytu w najbliższą niedzielę nie będzie zgodne z adresem stałego zameldowania.
Weź zaświadczenie o prawie do głosowania. Aby je otrzymać, złóż wniosek w dowolnie wybranym urzędzie gminy.
W takim wypadku, aby oddać głos, należy wcześniej pofatygować się do urzędu.
Masz na to czas do 15.
Wszyscy ci, którzy chcą w nadchodzących wyborach zagłosować, ale niestety z jakichś powodów nie mogą zagłosować w swoim obwodzie wyborczym, mogą złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia o prawie do głosowania, które upoważnia do oddania głosu w dowolnym obwodzie głosowania. Taki wniosek można złożyć w dowolnym urzędzie gminy lub też przez internet. Należy jednak pamiętać, że termin złożenia takiego wniosku jest do 15 maja.
Trzeba się zatem spieszyć, a następnie w niedzielę pamiętać, by takie zaświadczenie mieć przy sobie, idąc do lokalu wyborczego.
Jeśli dokonasz zmiany przed pierwszą turą, będziesz głosował w tym samym obwodzie również w ewentualnej drugiej turze. Jeśli jednak
Aby zagłosować w innym obwodzie niż ten, do którego jesteśmy na stałe przypisani, należy mieć ze sobą zaświadczenie o prawie do głosowania. Wtedy pokazujemy komisji zarówno nasz dowód osobisty lub też inny dokument ze zdjęciem, bo nie musi to być dowód, a także oddajemy im to zaświadczenie i możemy w takiej komisji oddać głos.
W wyborach ktoś może oddać także głos za nas. Takie rozwiązanie odbywa się na zasadzie udzielenia pełnomocnictwa, a skorzystać z niego mogą osoby po 60 roku życia lub posiadające orzeczenie o umiarkowanym lub znacznym stopniu niepełnosprawności. Niestety ci, którzy nie załatwili tego do 9 maja, będą musieli udać się do lokalu wyborczego osobiście. I do tego serdecznie Państwa zachęcamy, bo wybory to święto demokracji.